Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku staniemy się znowu pomocnikami świętego Mikołaja. Skoro mamy taki czas, skoro bliżej świąt, musimy mu pomóc, żeby dał radę przynieść nam wszystkim prezenty pod choinkę. Jeżeli jesteście ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku, to dajecie! Witaj i witaj w samouczku Mikołaja. Kliknij obok, aby rozpocząć samouczek. Następny. Szybko przechodzimy. Dawaj. Ja jestem tu ekspertem od Robloxa. Ja nie potrzebuję jakichś samouczków. Dobra, jesteśmy w workshopie Świętego Mikołaja. Dobra, hello, jestem gościem. Na team dancingu. Goście, jako gość... Co? 3100 robuxów? Oszalał. Przychodziło mu za bardzo w główkę. Goście! Jako gość możesz tylko eksplorować mapę i obserwować elfów i innych pracowników pracujących. Jeśli chcesz zagrać w grę i zacząć oszczędzać Boże Narodzenie, musisz dołączyć do grupy. Link w opisie. Nie kumam czegoś tu. Serio? Mocno. Ale zaraz, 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 o co tutaj w ogóle chodzi? Na pewno jest przepięknie, przeuroczo i słodko. Do domku elfów też nie mogę wejść. Bo ja tym gościem jestem, no. Tu też nie będę. O, tu mogę wejść. Dobra, okej. Tu jest warsztat. Patrzcie, i tu jest linia produkcyjna. O, tu prezenty spadają. Mamy te młotki, różne piłki. Tutaj są pewnie nasze listy do Świętego Mikołaja. Możecie napisać w komentarzu, czy wy już napisaliście list do Świętego Mikołaja. O, to jest drugie stanowisko. Pozostałe drewna. 27. Dobra, weźmy... Oj, tu jeszcze są. Tu można się przebierać. Dobra, okej, to są sanie Świętego Mikołaja i tutaj on jeździ i rozdaje prezenty po całym świecie. Idziemy zobaczyć jeszcze do góry, o co tutaj chodzi, co tutaj robimy. Office. To jest biuro Świętego Mikołaja. No patrzcie, storage i nie mogę tu wejść. Są kolejne ciuszki. Ej! Ale podobny sweterek do tego, co mam. Jedzenie i przekąski! O, ciastko z białą czekoladą. Czy wy też tak jecie? A muffinka? To też. Wszystko. Co? Czemu tak jakoś dziwnie? Halo? Dobra, czy my możemy jeszcze tutaj coś zwiedzić? Bo ja się zastanawiam, tam było napisane z tym, że muszę dojść do jakiegoś linka. Pani Mikołajowa, elfy. Ej, tu jest jakiś las. Patrzcie. Ranks. Jezus, ile to kosztuje? Nie ma opcji! Tu są jakieś akcesoria. Nie posiadasz jeszcze żadnych zwierząt. Szlaki.
Szlaki, a tu są ślady. Aha, okej. Tutaj jest las, w lesie co? Tutaj będziemy reniferki karmić? Reniferki macie. Macie mufinka, masz. Nie smakowała mu. Wiecie co, chwilowo nie ogarniam tej mapy, serio. Tu jest bałwanek. Tutaj drugi. Ej, tu są ciastka. Czyli <gasps> ja powinnam je zbierać. Co ja mogę kupić za ciasteczka? Sklep. Prędkość elektryczna. 1000 ciasteczek? Serio? Dobra, nie kłam. W każdym razie sens jest taki, że te ciasteczka trzeba zbierać. Mamy dwa ciasteczka. Tam ceny były po 1000. Spoko. Patrzcie, tutaj jest lodowisko. Oj. <laughs> Chciałam na skróty. Patrzcie, tam też ktoś jest wizytorem. W sensie gościem. Tu jest kolejne ciasteczko. No jak ja mam tutaj wejść? Halo? Gdzie jest wejście? Patrzcie, przegapiłam. Dobra, cofam się, ja chcę na lodowisko. Halo, oj, ciasteczko mi zabrała. To my sobie tutaj kradniemy ciasteczka? No dobra, okej. A tutaj jest jeszcze jakiś domek. Ja zaraz wyjdę i zobaczę ten link w opisie. Czy jak ja dojdę do tej grupy, to czy faktycznie będę mogła jakoś tutaj grać inaczej. Bo ja już chyba przeszłam całą tę mapę dookoła. I nic z tego nie wynikło. No czekajcie. Okej, i ogólnie dołączyłam do tej grupy. Witaj w samouczku. No dobra, to jest znowu to samo. No ale nacisnęłam link w opisie. Doszłam do grupy. I czy teraz będę mogła pracować? Halo? Patrzcie, ile się trzeba naprosić, żeby pracować. Żeby dali nam pracować. Chcę być Grinchem. Error. Ile? Elves. To też jest płatne. Nie! Młody elf! Patrzcie, zadania elfów. No nie siadaj, no na pewno to nie jest moje zadanie. Jako... Mikołaj, chcesz być Sheer? No to 3100 robuxów. Jako elf masz specjalne zadanie robienia wszystkich zabawek dla wszystkich dzieci. Idź do warsztatu i zacznij tworzyć zabawki. Jeśli skończy ci się drewno, idź porąbać drzewo w lesie. Ej, dobra, idziemy tam. Biegniemy. Jesteś... Patrzcie! Kliknij, aby rozpocząć nową... Dobra, ciągnik! Robimy ciągnik!
Aby pracować nad zabawką. Dobra, kliknij prostokąt. Kliknij sześciokąt. Co to w ogóle ma być za jakaś praca dziwna, co? Co to jest? 17 minus 9, 8. I dobra, zrobiliśmy i teraz tu kładziemy chyba. Patrzcie! <gasps> Jak się przystroiło i się wrzuciło. Dobra, ja chcę jeszcze raz. Co oni tutaj tylko ciągniki zamawiają? Dalej. Co to jest? 9 minus 4, 5. Kliknij krąg. Pewnie koło, okej. Kliknij krąg. No i co? Które? Okej. O, jaka jeszcze słodka muzyczka. Dobra, leci nasz ciągnik, ale ja nie chcę. Czekajcie. A tutaj po drugiej stronie. Czy tutaj będzie coś innego niż ciągnik? Samolot! Dobra, budujemy samolot dla... Na prezent dla dzieci. Czym jest 10 plus 14? 24. Co to jest 9 minus 5? 4. Czym jest 3 plus 24? 27, gdzie jest tu? Dobra? No i leci samolocik. <laughs> One się tak słodko pakują same. Dobra, ja jeszcze raz tutaj kliknę, zobaczymy, czy... Fidget spinner! Okej, czyli za każdym razem ja miałam po prostu pecha, że mi się dwa razy ciągnik pod rząd wylosował. Prostokąt. Dobra, i fidget toys. I my tutaj teraz, niech się spakuje, niech się wyśle. Możemy, mamy... Patrzcie, my dostajemy ciasteczka za to. Okej. Change, zmiana drużyny, w sensie... No nie chcę być już elfem, chcę się zamienić w coś innego. I teraz jeszcze póki nam się nie może tutaj wybrać, jeżeli Wam się podobają rzeczy, jakie mam na sobie, to wbijajcie na milusierzeczy.pl, bo nadadzą się idealnie na prezent pod choinkę i nie tylko, ogólnie na zimę całą, bo się dopiero zaczyna. Security. Aha. Za security trzeba zapłacić, za Grincha trzeba zapłacić. I no tyle. Mr. Klaus. Error. Santa. Error. No co to za scam, no? Ej, dobra. A bo jeszcze jest jedna ważna rzecz. Nie chcę. Mi się tu jakieś drewno może skończyć. 25 drewna. Aha, jedna zabawka to jest jedno drewno. To raczej mi się nie skończy. Sześciokąt. Coś źle kliknęłam, jak nic. No nie, no ciągnik. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie dostać ciągnik, czy dostać samolot. Ja bym wolała samolot. 8 minus 7, 1. 19 minus 15, 4. 11 plus 7, 18. Czy ja mogę teraz ranks? Nie, to za to trzeba też zapłacić. No na pewno nie mogę zmienić, chciałabym być kimś innym. Wizytorem nie chcemy być, security.
To trzeba zapłacić. Elfa byliśmy, Grinchem trzeba zapłacić. Oj, patrzcie no. Czemu mnie tu to rozbiera za to? Ja wiem, że to jest ten. To jest fartuszek, żeby nie ubrudzić sobie spodenek. 5 minut, 15 minus 5, 10, 21 plus 16. Możecie napisać mi teraz w komentarzu, jaką typujecie odpowiedź. Ja klikam 37. Ej, ty, coraz cięższe się robią? Tutaj drewna jeszcze jest bardzo dużo, a tutaj ile jest drewna? 25, jeszcze więcej. Zobaczę, czy jako elf mogę coś tutaj jeszcze robić innego. Las. O, patrzcie, ciasteczko. Czy mogę na przykład wejść do tego tam domku? Zbieram przy okazji te ciasteczka. Mam 37 ciasteczek. Zawrotna ilość. Ale zawsze lepsze to niż nic, nie? I co? No nie mogę wejść. O, czy mogę wskoczyć na reniferka? Przepadam przez reniferka. Co to ma być? I co jest za domkiem? Totalnie nic. Ciasteczko tam jest! Jedynie. Dobra, no ale wezmę to ciasteczko i co? No i ciągle robić te zabawki w kółko takie same, no to też by mi się znudziło. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków, gdzie pomagam świętemu Mikołajowi albo mu przeszkadzam, to dawajcie bardzo dużo łapek w górę i piszcie w komentarzu, że chcecie takie odcinki. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i następnym razem, żeby nasza rola nie ograniczała się tylko do klejenia zabawek. Jeżeli podobają Wam się ciuchy, które mam na sobie, to nie zapomnijcie też wbijać na milusierzeczy.pl, które polecają się wręcz pod choinkę lub po prostu na okres zimowy, bo są tam bardzo cieplutkie bluzy. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!